Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam bardzo fajną stronę, na której możecie wygrać cztery tysiące golda do gry World of Tanks. Oczywiście link będziecie mieli gdzieś tutaj na ekranie oraz w opisie filmu. No, chyba każdy wie, o co chodzi w tej grze, więc tu nie będę dużo mówił. A więc tak, musimy to wysłać ten kod na podany tutaj numer. Oczywiście otrzymany kod przepisujemy oraz wpisujemy e-mail. I tu bardzo ważna rzecz, e-mail musi być ten sam, na który jest zarejestrowane konto w grze. Nie możemy podać innego. Czyli na przykład podamy i tu mamy maila, tu podajemy kod, jaki nam przyjdzie i klikamy rozpocznij. Z moich obserwacji wynika, że po około wysłaniu dwóch S M S-ów mamy bardzo dużą szansę na wygranie czterech tysięcy golda do gry. Zaraz pokażę Wam mój profil, gdzie mam już właśnie z tego konkursu parę tysięcy wygrane, a więc za chwilę wracamy do gry. Już jesteśmy w podglądzie mojego profilu. Jak tutaj możecie zauważyć, mam ponad osiem tysięcy golda. Oczywiście wszystko wygrane w tym konkursie, więc bardzo polecam. Jeżeli macie jakieś pytania, to pytajcie w komentarzach. Oczywiście dawajcie łapki w górę i subskrybujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku.